Hej, cześć, siemano, z tej strony Simmi, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale, a dzisiaj zagramy sobie w symulatora złodzieja. Zaczynamy więc przygodę z nową, ale starą grą. Yy, starą, bo starą, no już swoje lata ma, ale yy, na moim kanale jeszcze ona nigdy nie pojawiła się. Z góry wam zaznaczam, że... Ale najpierw obejrzymy cutscenkę, potem wam wszystko powiem.
You know what I like about you, Jack? You know how to keep things off the books. Try to go up the balcony. Go down that hall. The safe will be in his room. You know what to do.
Dobra, idziemy na włam. Ja w tym czasie wam tylko dodam, że yy, tą misję do pewnego momentu już znam, ponieważ nagrywałem już czas ten odcinek, ale no dźwięk się nie nagrał. Dlatego też nagrywam po raz drugi. Więc ten pierwszy odcinek będzie... Yy, pójdzie nam szybko po prostu, w miarę sprawnie myślę. I tak, tu mamy strażnika. I tu okno, którym wejdziemy sobie. Dobra, już mówię z góry, kraść nie wiem co. Bo i tak nas złapią za chwilę. Więc nawet nie tracę na to czasu.
I better hide. Wait him out.
Dokładnie, musimy się ukryć teraz przed, yy, przed strażnikiem sobie. Zróbmy to, żeby on raz dwa przyszedł. Tak. On sobie idzie na balkon. Jest jak najbardziej dla nas na rękę. I zaraz jak zobaczymy. Dobra, on sobie skręcił, więc już możemy się przenieść dalej. Dobra, skradać się jednak poskradać musimy. Już na tych drzwi nie zamykam, bo ja wiem, że i tak tu wparują zaraz.
A painting of himself in his bedroom? Must be how he gets in the mood.
Get down to the ground! You must be new here, 'cause you see, this here's the mayor's house. I bet the tour guide didn't spell that out for you. But don't worry, I'll set you up in the best hotel in town.
No, no i lepszy hotel w mieście. Czyli więzienie. No to mnie rozbraja.
Welcome to Shady Woods, boy.
<clears throat> Okej, więc teraz sobie trafimy oczywiście do więzienia. I za chwilę będziemy z niego uciekać.
Caught by a small-town cop? <laughs> Oh, I bet you're glad it's off the books. Sunrise Motel, room two. If you can still sneak past one lazy guard, anyway.
Dobra. Kluczyk. Użyjmy go. I szybka, słuchajcie, akcja. No ja też nie zamykam drzwi, bo nie wiem jak to będzie. Bierzemy torbę naszą, bierzemy kluczyk do samych drzwi. I tamtędy sobie wiejemy. Brama. I na przystanek długa. Bo ciężko w końcu to jest, nie? No to trzeba trochę przyspieszyć. Dobra, musimy pojechać do motelu. No i tam będą czekały nas kolejne. Kolejna robota będzie nas czekała. <coughs> Dzwoni telefon.
You're still on the job, but you're not gonna be able to just sneak in there again. You're gonna have to go the slow way.
The cops have got your car on the lot. Grab it and go to Bar sixty-six. Talk to Stacks. He'll set you up in this town.
Dokładnie tak, więc teraz mamy ukraść swój, wykraść z parkingu policyjnego swój samochód. No i jechać do baru sześćdziesiąt sześć, gdzie pogadamy sobie ze Stacksem, który nas ustawi, więc to będzie prosta robota. Dobrze o tym wiem, bo już to przerobiłem. I mamy nasze autko. Zmiatamy. Jedziemy sobie do baru sześćdziesiąt sześć. Pogadać z mister Stacksem.
You're Jack. I know by that look in your eye. You got that face like you're looking for Stacks. Yeah, I know who sent you. So here's the deal. I need me a thief. A better one who doesn't sound like a hobo flipping over a trash can every time he goes around the back. Listen up, 'cause I got you a job already. Some shit for brains up in that there trailer park stole my bike. It's a chopper. Go steal it back for me. And don't get shot, 'cause I don't want no bullet holes on my chopper.
No właśnie, więc mamy odzyskać czoperka. Hmm, tędy. Więc pojedźmy tam. Dobra, idziemy zaznaczyć sobie bramę i tego. I poczekamy do północy w aucie śpiąc. Ja już sobie przygotuję się do skoku, bo przyda nam się ten ciemny strój. I do północy śpimy. Po drodze jeszcze sobie oskubiemy przyczepę.
I guess I should steal something while I'm here.
No dokładnie. Skoro już jesteśmy tu, to warto by było coś buchnąć. Eee, oznaczę sobie jeszcze tylko tego typka. I do dzieła. Sianko. Mamy pierwsze pięć dolców. <clears throat> Kasety. Bo tutaj sobie poczekamy. Ja na razie przeszukam szafki. No. <clears throat> Kolejne dziewięć dolców. Kolejne sześć. I kolejne dziewięć. No już mam ładną sumkę uzbieraną. Jeszcze to była się, no tak. dziewięć dolców na wannie. Wezmę te białe tenisówki, bo czemu nie? Mm. I może... Czekajcie, to są stare. To też to samo. Dobra. Już chyba nic więcej nie ukradniemy. Nie. Okej. Więc udajmy się do tego kontenera teraz. Musimy się przekraść za nim. No ale jak wiecie, takie skradanki ja lubię, więc to nie będzie żadnym większym problemem. Nie jest to też jakieś trudne do wykonania, to skradanie. Nie było.
I won't be driving this off into the sunset. Better go tell Stacks his bike is a pile.
Tak, a więc motor jest w częściach. Więc go nie zawiniemy. Zawiniemy jeszcze kasety. Tu jest toster, którego już nie weźmiemy. Dobra. Wrócić musimy do auta. No tak jeszcze zrobię jedną rzecz sobie. Bo jest dopiero druga dwadzieścia dwie. Bym się tu za chwilę jeszcze... Jak się dobrze wyrobilibyśmy, to bym wrócił i coś jeszcze podkradł, żeby więcej sianka mieć. Więc ja sobie myślę, że... Mm, żeby zmienić ekwipunek. Chociaż ja wiem, że jeszcze tu wrócimy, ale... Bym się mógł skupić tylko i wyłącznie na y, jednym miejscu, które jeszcze też będę chciał odwiedzić. Tutaj. I na... Yy, i na jednej przyczepie. I na, yy, w sensie na jednej przyczepie na częściach. Dobra, tu już nic nie ma, więc Jest trzecia osiem, więc się przekradniemy raz, dwa tam. Jak wrócimy, zrobimy sobie tamtą. A teraz ja bym tu pokradł sobie jeszcze. Del czajnik i byśmy ukradli ten toster, słuchajcie. Dokładnie, czy jeszcze coś zabiorę? Nie. No więc sobie spływamy stąd, zawsze to będzie więcej siana, a jak wrócimy tutaj... Bo wrócimy tu jeszcze dzisiaj. To wam mogę zagwarantować, yy, że wrócimy tutaj jeszcze po części, więc zrobimy sobie tu drugą przyczepę po prostu. Dobra. <clears throat> Więc pojedźmy teraz. Powiedzieć mu, że tak trochę jego chopper to już nie jego to już nie chopper. No i napad perfekcyjny, dużo punktów. Co mi się bardzo podoba oczywiście. Eee, przebierzmy się w normalny ciuch w ogóle. Jak wysiadamy, bo zaraz ktoś nabierze podejrzeń, jak będziemy tak chodzili.
How you doing? Son of a bitch. Go skin me whatever.
Dobra. Zdolność włamywania level jeden musimy sobie odblokować, więc to zróbmy. Nauczyć się. I mamy kupić młotek. <clears throat> Więc oczywiście młotek sobie kupimy. No a to, co mamy teraz, sprzedamy w Lombardzie. I za trzydzieści dolców młotek. Drogi ten młotek. No ale cóż. No i wracamy. Nie jest tak źle, odkujemy sobie zaraz go. Bo coś buchniemy jeszcze. Oprócz tych części z tamtej przyczepy, więc na pewno sobie odkujemy. Dobra. Ekwipunek. I śpimy do północy znowu. <clears throat> No i słuchajcie, szybka akcja. <clears throat> Młotek nam jest ogólnie potrzebny do tego, żeby rozwalić tutaj e, zamek tej bramy. Musimy pilnować, żeby w tą gałkę nawalać. Dobra.
Tam swoje części, ja o tym wiem, ale my pójdziemy najpierw sobie tutaj. Bo tu nikogo nie powinno być w tej przyczepie. Mm, to też będą musieli nawalać, będziemy myśleli, tak? Mhm. Dobra, na szczęście szybko poszło. Dobra, co my tu możemy ukraść? Kasety na pewno. No te buty pokradnę. To jest zawsze jakieś, jakaś kasa. Czy my tu coś wartego naszej uwagi tu będzie, bo nawet jak nam zabraknie miejsca, to po prostu... Ee, rondel, dobra. To po prostu za chwilę tu wrócimy jeszcze. Mhm. Patelnia, weź. Ee, czajnik to jest? Tak. Kasa. Kasa, telefon. Nawet dla samego expa, słuchajcie. Dobra. Za chwilkę tu po prostu znowu wrócimy. No nawet, słuchajcie, warto to yy, dla samych punktów expa ukraść. Tu jest, widzę, jeszcze siano, tak. Więc też się sobie buchnijmy, tylko tu już musimy się przekraść. siedem dolców, ale zawsze. No i tu też jest patelnia. Więc za chwilkę po to sobie wrócimy. Jest dopiero pierwsza czterdzieści pięć. Więc nieźle. Wyniesiemy części i wracamy. No i zostawimy oczywiście nasz bagaż w samochodzie. Raczej już nic dużego nie znajdziemy, więc to tylko przerzucimy do schowka i lecimy dalej. Dobra, tu nikogo nie ma. Tu troszkę się poskradamy, żeby w razie czego nas nie usłyszeli. No i mi zależy, mówię, żeby do tej przyczepy wrócić i ukraść wszystko, co ma jakąkolwiek... O, jeszcze siano było. Jeszcze nie widziałem go. Hmm, telefon. Teraz się dobrze rozejrzyjmy, bo może coś tu być, a my tego po prostu nie zauważyliśmy, nie wiem. No, chyba wszystko. Jeszcze raz te szuflady sprawdzę dla pewności.
Dobra. Już chyba nic nie ma. No. Tu już nic nie ma, słuchajcie. Dobra. Chociaż? Nie, myślałem. Fałszywy alarm, dobra. No to lecimy. Jeszcze sprawdzę sobie tutaj. Czy jeszcze coś możemy zajumać? I tutaj, ale nie. Dobra. To uciekajmy stąd po prostu. Jedziemy zawieźć te części. Zmienię tylko sobie ekwipunek na standardowy. I jedziemy zawieźć części. Pojechałem do obok, widzieliście? Jak nic. No kolego. Mam dla ciebie El Presento. <clears throat> No.
How you doing? I heard about what you done over there, and problem is, the best ones ain't.
Dobra, mamy przeszukać śmieci w siedemset jeden. Więc zaraz je przeszukamy. To jeszcze najpierw sprzedam sobie w Lombardzie łupy. I nieźle. <clears throat> Finansowo. Więc jedziemy do siedemset jeden, przeszukać jego śmieci. Już wam mówię z góry, że wiem, że... <clears throat> że wiem, że yy, przeszukiwanie jego śmieci nie będzie przyjemne, bo koleś będzie miał pierdzielca, nawet jak pogrzebiesz mu w koszu na śmieci. Dobra, ja sobie go zaznaczę. I musimy zaczekać, aż on niestety pójdzie. Bo on nam nie da pogrzebać. On nas zacznie gonić, słuchajcie, jak będziemy grzebać w koszu na śmieci.
No idź, idź, Tomas, idź. Poszedłeś, Tomas? No to dobrze, Tomas. Dobra. I jego pocztę musimy sobie przytulić. I git. I pewnie Tomas zaraz będzie wracał. Więc życie. Ale spokojnie, my już sobie odjeżdżamy. Bo my wiemy, że... W sensie ja już to wiem, bo tak jak mówiłem, no to akurat tę misję akurat jeszcze robiłem, że y, siedemset jeden, w sensie siedemset cztery, nie, siedemset jeden, dobrze mówię, siedemset jeden od godziny trzeciej do godziny siódmej właściciel jest poza posiadłością, więc hmm, co zamierzam zrobić? Godzina trzecia, przewinąć sobie czas, przespać się. Zmieniam oczywiście sobie już ekwipunek od razu i natychmiast ruszam pod jego chatę, już nawet na wstecznym, bo zależy mi jak najbardziej, żeby czasowo, bo jeszcze będziemy musieli rozwalić mu tylne drzwi. Wjeżdżam sobie najbliżej już jak mogę. Przygotowuję bagażnik, bo wiem, że on ma tam telewizor, który mu wyniosę. No i wiemy, że do godziny siódmej musimy się wyrobić. Dobra. Już sobie wywalam telewizor za drzwi. Pozbieram jego win- za okno, w sensie. Pozbieram sobie winyle, które mam ukraść. Biorę wszystko, co ma wartość. Pieniądze, kasety, takie rzeczy. Dosłownie wszystko, co ma jakąkolwiek u niego wartość, zabieramy mu. Takie jest założenie nasze na dziś. <clears throat> Gostka jak najbardziej okraść. Nic nie ma. Hmm. Kasa. Tego już nie mogę wziąć. Kasety mogę wziąć. To jeszcze też mogę wziąć. Kasety. I pieniądze. Dobra. <clears throat> Teraz plan jest prosty. Wynosimy telewizor do auta. Zostawiamy tutaj, w sensie chowamy sobie magazyn łup.
Ten, który mamy do tej pory. I przez to okno jest piąta, więc przez to okno wracamy i go grabimy dalej. Na pieniądze mieli wziąć. Mhm. I wszystko już ukradliśmy. Tu też. Mm, buty. Już radia nie mogę wziąć teraz. To jest kasa. Tam też u góry już widzę kasę, ale jeszcze szuflady. Toster. No tutaj jeszcze co mogę. Patelnię, dobra. Mm. Do auta. I słuchajcie, już mamy bardzo mało czasu. Więc yy, została nam tylko kuchnia. <clears throat> I musimy zmiatać stąd. Yy, tu była ta patelnia? Nie, niżej. Tu. Dobra. No i tu jeszcze jest zabawka, widzę. Dobra. Ja jeszcze tą szafkę przeszukam raz, dwa. Tu nic nie ma, dobra. Uciekamy. Już jest dość późno. Ja tylko ekwipunek już zmienię. I odjeżdżamy. No i tak, winyle mamy dostarczyć i możemy sobie do Lombardu iść sprzedać <clears throat> to wszystko, co ukradliśmy. No i mamy perfekcyjnie. I super. Więc dostarczmy raz, dwa winyle. I myślę, że będzie wtedy już git. Okej. Można i tak.
How you doing? Joel over there knows how to go down to the music store.
Dobra, do sklepu pójdziemy już sobie oczywiście w kolejnym odcinku. Ale jeszcze sobie sprzedamy teraz mm, łupy.
Dobra, i mamy ładną kaskę, więc postanowiłem, że zakupimy sobie latarkę, bo się nam może przydać. No i dobra. Myślę, że to by było na tyle. Mam nadzieję, że film wam się podobał. Jeżeli tak, pamiętajcie o zostawieniu łapki w górę, subskrypcji na kanale, zaznaczeniu dzwoneczkami. Widzimy się jutro w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, do zobaczenia, do usłyszenia i cześć!